Cześć, witajcie, ja jestem Pawz_PL, a kiedy słońce wstaje, wtedy Pawz_PL odcinek daje. Yeah! <laughs> Tak więc jesteśmy już w kolejnym odcinku, znów budowa domu, ale tym razem trochę większego, troszeczkę innego. Tylko jakiego się zapytacie? Zobaczycie albo pod koniec, albo widzieliście już na miniaturce. No chyba, że wam pokażę teraz. Ha, nie za szybko, co? No, właściwie może troszeczkę za szybko, ale cóż tam. Cóż tam, <laughs> pieprzyć waszą ciekawość. Zobaczycie, jaki wyjdzie. Wyjdzie duży. Według mnie to jest dom minimum dla 4 osób, bo... Znaczy nie, dobra, maksimum dla 4 osób, o. Nie minimum, bo to z minimum nie ma zbyt wiele wspólnego. Lepiej dać tam mniej osób niż 4. Tak najlepiej po dwie na każdą część. Mimo wszystko dla 4 osób też on starczy. A plus będzie taki, że jeżeli będą budować go 4 osoby, to pójdzie to zdecydowanie szybciej, ponieważ może wam trochę zająć budowa tego domu. Jest on według mnie całkiem ładny, no ale kurczę, nawet na Creative'ie trochę może zepsuć krwi, że tak powiem, może wkurzyć budowa tego domu. Zwłaszcza z dachem. Jak zwykle z dachem mam problem, to już przywykłem do tego. Dach to jest mój odwieczny wróg. Aha, i nie patrzcie teraz, co robię z tymi deskami, bo i tak to usunę. Tak, to jest najgorszy pomysł, jaki miałem. Naprawdę. <laughs> Te deski nie pasują tutaj totalnie. A propos, widzieliście, nie? Przecież ten urywek taki, mignięcie wręcz tego domu, jak on wygląda. W jakimś dziwnym miejscu. Co to jest? Wioska elfów, który mówiłem, że projekt mi troszeczkę zajmie. Mówiłem to już tam chyba 2 odcinki temu. No ale myślę, że efekt będzie dobry. Jak na razie mam tą jedną budowlę i tylko custom terrain zrobiony, ale <laughs> już mi się podoba. Naprawdę teren mi się podoba, tylko teraz ogarnąć dobrze domy to będzie największy dla mnie problem. Ogólnie tak, na dworze jest super gorąco i dlatego siedzę troszeczkę w domu, a nie nad jeziorem. Trochę dziwny pomysł, prawda? Ale nad jezioro jeszcze pojadę zaraz. Ha, ha, ha! Ale jestem sprytny. A tak serio to powiem szczerze, że jest naprawdę ciepło. Kosiłem sobie trawę, taka historia. Wczoraj zacząłem kosić trawę. Zacząłem sobie ją kosić. Było fajnie. Skończyło mi się paliwo. O jest. I teraz czekanie, aż paliwo ten... Przywieźli mi tam paliwo i tak dalej, itp. Oczywiście rodzice, no bo kto? Nie zamawiam paliwa jak catering, nie? <laughs> I zacząłem sobie dzisiaj kosić znowu. Znowu, żeby nie było tak zbyt, zbyt gorąco, to sobie tam kosiłem, kosiłem i szlak mnie trafił, ponieważ dla odmiany żyłka mi się skończyła, więc stwierdziłem, dobra, idę coś nagrać, potem sobie nawinę żyłkę i będę dalej kosić, ale mówię wam szczerze, że ta historia, nie wiem po co ją opowiadam, ale jest irytujące to. Naprawdę, nieważne co chcę zrobić, zawsze coś jest nie tak.
<laughs> No, w każdym razie jest naprawdę. Pogoda dopisuje tego lata. Nie, to nie jest to, co poprzednie. Poprzednie lato było kiepskie, naprawdę kiepskie. Nie podobało mi się. A teraz jest woda ciepła i w ogóle w jeziorkach. No, jest całkiem przyjemnie. Tak jak mówię, budowa tego dachu może zirytować. Naprawdę, ponieważ najgorzej było dla mnie wymierzyć na początku, zamiast wziąć to z tego screena, którego wam pokazywałem, bo najpierw wybudowałem ten dom. Ja zawsze buduję najpierw coś, zanim wam pokażę. Rzadko buduję tak od zera sobie, żeby po prostu nie zrobić jakiegoś głupiego faila, nie? No wiecie, że potem będzie to wyglądać jakoś beznadziejnie i będę musiał usuwać materiał. O, właśnie, zapomniałem o jednej rzeczy. <laughs> No cóż, jak widzicie, jest takie załamanie tego dachu, to pod spodem można dać schodki odwrócone do góry nogami, do góry spodem, żeby wyglądało to bardziej zaokrąglone. No niestety zapomniałem o tym, a teraz nie mam ochoty już tego dogrywać. Naprawdę już nie mam ochoty wchodzić z powrotem na ten serwer i dalej się z tym bawić. O, tutaj widać, jak stawiam różne tego typu ozdóbki. Ozdoby są bardzo nieważne w tym domu, bo i tak w sumie mi się podobał i bez ozdób, ale bez ozdób wygląda trochę wtedy tak łyso. Naprawdę, przestrzeni wystarczy wam, a zwłaszcza, że nie musicie, nawet można o tym wybudować tę opcję dla 6 osób, wystarczy go wydłużyć. Tylko nie przesadzajcie z długością tego domu, bo będzie to wyglądać raczej dupnie. Nie będzie to fajne. Możecie mi uwierzyć. No i tu już mamy część dachu. Drugą stronę dachu budujemy identycznie. Dlatego nie pokazałem wam, bo to jest taka humanitarna akcja z mojej strony. Nie znęcaj się nad widzami i nie każ im oglądać czegoś, co już widzieli. <laughs> Bo to zajmie, kurczę, z 10 lat, nie? Wiecie, o co chodzi. Po prostu drugi raz budować to samo to jest problem. I tak samo nie pokazywałem, jak przedłużyć ten dach, bo to chyba każdy umie zrobić, no bez przesady. Największy problem właśnie był dla mnie ten na środku. Jak tutaj jakąś tam tak, żeby to wyglądało w miarę. Tutaj, no, samo jako tako mi się nie podoba, ale jeszcze przyjdzie lampka, tak jak już chyba u mnie to jest, kurczę, normalne, że jest lampka. <laughs> Więc przyjdzie jeszcze lampka i będzie to wyglądało ok. Taką mam nadzieję przynajmniej, że będzie to wyglądało ok według was, bo to w sumie wasze zdanie się najbardziej liczy, a nie moje. <laughs> No i to jest kolejny dom z serii Usuń kobla ze skrzynek, <laughs> czyli jak widzicie, no dużo stone koblowych, stone'owych różnych rzeczy jest. No i tak, zapomniałem, co chciałem dodać jeszcze odnośnie tego stone. Aha, no tak, na survivalu, jeżeli będziecie budować, no wiadomo, tak jak mówiłem, może trochę zdenerwować budowa, ale za to pomyślcie o plusach tego domu. Kobla się tyle pozbędziecie, że to jest szok. Kto by chciał mieć kobla w skrzynkach? Ja nigdy, nigdy nie lubiłem mieć kobla w skrzynkach, a wywalić zawsze trochę szkoda, bo a może coś będę budować. <laughs> Zawsze to się tak kończyło u mnie.
Może coś jeszcze będę robić z tego kobla, a tak naprawdę nigdy, nigdy w sumie nic nie robiłem. A teraz używam kobla. Wow. Takie zmiany. Z powrotem do korzeni. Jeszcze mógłbym wam kiedyś pokazać, jak wyglądał mój pierwszy dom, który wybudowałem, a według mnie on był piękny. Możecie mi wierzyć, nie był. <laughs> Aha, i ten dach jeszcze będzie troszeczkę przerobiony i lampa przesunięta o jedną kratkę w stronę moją, jak stałem przed tym. No, czyli to jest zachód w tamtą stronę akurat, no ale nie wiem, niewiele wam to mówi, ponieważ wy nie gracie na tym serwerze. Chciałbym go otworzyć dlatego, dla ludzi, ale problem z hostingiem, nie? Bo na moim kompie jak hostuję, to dałoby się, tylko że IP moje nie zezwala mi na udostępnienie serwera dla innych osób. Muszę mieć Hamachi lub Tunngle, czy inne jakieś tam pierdoły. Very good English Tunngle. Ale no, sami rozumiecie, nie? No nie chcę robić serwera Hamachi, ponieważ to jest <laughs> trochę przykre dla ludzi większej liczby osób zrobić serwer Hamachi. No, powiedzmy sobie szczerze, nie jest to najlepszy plan. <laughs> Zwłaszcza, że są takie osoby, które wejdą na Hamachi raz, zarejestrują się w sieci, zablokują miejsce dla innych, ja będę musiał stworzyć nową sieć, a oni nigdy nie wejdą na serwer, nie? Zdarzają się takie jednostki. To jeszcze nie jest cały ten dom. Oczywiście pamiętajcie o jednym. Nie ma u mnie domu jak na razie chyba bez wełny. <laughs> Dlatego wełna też się pojawi, ale po bokach. <laughs> Nie ma czegoś takiego jak dom bez wełny. Jak ja buduję, to zawsze musi być wełna. No. Tak więc ja się zamknę i poczekam, aż wy sobie... Znaczy poczekam. No, poczekam, aż wy sobie obejrzycie. Słuchajcie muzyki najnowszej od Tobu. I to już jest taki końcóweczka wręcz tych robót. Bo teraz będziecie widzieli tylko przedstawienia. Dobra, ja już się zamykam i do zobaczenia na końcu.
Tak więc jesteśmy już na końcu. Mam nadzieję, że ten domek wam się spodobał. Tak jak widzicie, mamy tutaj podzielone na 4 pokoje. Cztery pary drzwi są ok, a nie 4 pokoje, dobra. Trochę was okłamałem. Nie ma tu 4 <laughs> pokoi, bo bym musiał robić tak zwane ściany. <laughs> Wow, tak zwane ściany. No, tak więc mam nadzieję, że wam się podoba ten domek, bo mi się on bardzo podoba, jest on ogromny i fajny. Tak więc do zobaczenia i cześć. Aha, i jeszcze komentujcie, subskrybujcie i oceniajcie.